Za nami trzynasta edycja zlotu pojazdów zabytkowych w Zabełkowie. Jak co roku wydarzenie cieszyło się ogromnym zainteresowaniem. Trzynasty zlot, wbrew obiegowej opinii o pechu, jaki trzynastka może za sobą ciągnąć, okazał się sukcesem. Na pewno pozytywnie zaskoczyła liczba chętnych do wzięcia udziału w wydarzeniu.
Pojazdów jest bardzo dużo, pogoda jest, e, że tak powiem, odpowiednia do tego typu imprez, e, bo wiadomo, jeżeli jest za gorąco, stare pojazdy nie lubią tego, tych takich gorących, e, takich upałów, także tu myślę, że to akurat jest takie sprzyjające. Atmosfera jak na razie jest miła, jest bardzo życzliwie, wszyscy są, bawią się. Myślę, że to ta trzynastka będzie taka szczęśliwa. Mamy przygotowane wszystko na sto czterdzieści pojazdów y, uczestniczących, ale już widzimy w tej chwili, że tych pojazdów, które już są zarejestrowane i te, które by chcieli, wszystkie pojazdy na pewno nie zarejestrujemy, bo y, po prostu liczba uczestników jest większa niż to, co myśmy oczekiwali.
W sobotę w Zabełkowie licznie stawili się Czesi, a wśród nich wiele osób w strojach dopasowanych do epoki, w której wyprodukowano ich pojazdy. Jakim samochodem pan przyjechał?
Tak prvním samochodem Tatrum padesát sedm B z roku devatenáct set čtyřicet pět. Jsem z Dětmarovic a Čempel Martin se jmenuju.
Mhm. Yy, który raz jest pan w Zabełkowie?
No tak po desáté už, po děšunté. S Marianem Studnice jsme dobří kamarádi, on chodí ku nám na akce, my ku nimu, takže tak se známe, takže tak se troškę už jako skamarádili, takže už jenom z tego důvodu, abych tu přišel se podívat ku vám.
Zlot w Zabełkowie ma swoich stałych bywalców, miłośników zabytkowych aut, kolekcjonerów, którzy ogromną część życia poświęcają pielęgnacji i konserwacji motoryzacyjnych pereł.
Przyjeżdżają różne pojazdy, są uczestnicy, są stali bywalcy czy uczestnicy tych pojazdów i co widzimy, że, że są corocznie, chociaż przyjeżdżają stali, ale różnymi pojazdami, pojazdy też są różne.
Przyjechałem Wołgą dwadzieścia cztery, pierwszą serią produkcji tej nowej wersji, co wyszła. Tym samochodem jeżdżę, tak w sumie to się zaczęło w Zabełkowie, bo w Zabełkowie rok temu, jak byłem na zakończeniu sezonu, patrzyliśmy, stała gdzieś Wołga na internecie, pojechaliśmy, obejrzeliśmy, żeśmy ją kupili i teraz przyjechałem nią pierwszy raz do Zabełkowa w ogóle.
Aha, czyli...
Wcześniej nigdzie nie byłem nią.
Pojazdy zabytkowe to nie tylko samochody, ale również motory, które mają za sobą piękną historię, a często swoim właścicielom zawdzięczają drugie i kolejne życie. Panie Andrzeju, czym pan przyjechał do Zabełkowa?
I Jawą trzysta pięćdziesiąt.
Jaki to jest rocznik? Proszę coś powiedzieć o cechach charakterystycznych tego motoru.
Motocykl z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Ja jestem czwartym właścicielem. A najciekawsza sprawa jest, że pierwszym właścicielem był ksiądz w Olzie, którego sobie nowy kupił w pięćdziesiątym ósmym roku. To ja jeszcze nie był na świecie.
A tak się, tak się zdarzyło, że sąsiad ten motor miał, była powódź w Olzie i po tej powodzi takie dzieci go tam rozbierały, jak się to, jak to powiedzieć fachowo, sikierką i młotkiem. I oto wziąłem ten złom, remontował to prawie cztery lata, no i już go dwanaście lat mam.
W organizację zlotu całym sercem angażuje się Rada Sołecka Zabełkowa oraz Urząd Gminy.
Wszystkim uczestnikom, znaczy tym członkom chciałbym podziękować za to, że zmobilizowali się i, że tak powiem, pilnują tego porządku, żeby tu wszystko było takie poukładane i, i zorganizowane jak należycie, żeby nie, nie było chaosu, żeby się to wszystko tak układało. No a przede wszystkim może już to już są lata doświadczenia, że każdy rok pokazuje, że coś trzeba dopracować, coś poprawić, coś zmienić, żeby no, wszystkim było, było dobrze.
Choć motoryzacja to domena mężczyzn, na zlocie nie zabrakło pięknych pań, które zasiadały w fotelu pasażera, ale i za kierownicą nietuzinkowych pojazdów.
Nazywam się Hanna Stojanowska, przyjechałam z Babic i przyjechałam Trabantem.
E, Pani Hanno, skąd taki Trabant u Pani w garażu?
Oj, Trabant jest ze mną od kiedy zdałam prawo jazdy. Yy, wcześniej moja siostra jeździła Trabantem, która zaszczepiła we mnie tego bakcyla i, i teraz już Trabant jest ze mną od dwa tysiące czwartego roku i nie, nie zamierzam się go pozbywać.
W jakim wieku jest to auto?
To jest akurat najmłodszy z kolekcji, których mamy sześć w domu. Jest to dziewięćdziesiąty pierwszy rocznik już z nowym silnikiem Volkswagena o pojemności tysiąc sto.
Mhm. Je, wszystkie w domu to Trabanty?
E, tak, oprócz samochodu, którym dojeżdżam do pracy oczywiście, <laughs> ale, ale mamy praktycznie tylko Trabanty.
A co jest urzekającego w tych samochodach dla Pani?
Nie potrafię tego powiedzieć. Po prostu wsiadłam do Trabanta i, i już tak zostało, że y, po prostu mam ciarki, y, kiedy na, na słowo Trabant y, normalnie się rozpływam. <laughs>
W sobotę z zachwytu mógł rozpłynąć się każdy, kto zawitał na boisku L K S w Zabełkowie. Oprócz ponad setki zabytkowych aut ich właścicieli, przez murawy wędrowali zachwyceni mieszkańcy wsi oraz okolicznych miejscowości.
Bardzo dużo jest tej widowni, która przyszła podziwiać to, co ktoś przygotował, kto kilka lat pracował na to, żeby można było tutaj przyjechać, bo to wyremontować czy odrestaurować taki pojazd to nie jest tam wy, wywieźć go po prostu z garażu, tylko go umyć, tylko to trzeba, no, niekiedy latami trzeba to pieścić, pielęgnować, dopracowywać, żeby to ten pojazd służył dalsze lata właścicielowi i cieszył nie tylko oko właściciela, ale również tych oglądających.
Zabełkowski zlot na stałe wpisał się w międzynarodowy i krajowy kalendarz wydarzeń motoryzacyjnych. Jeszcze przed południem zabytkowe pojazdy wyruszyły w drogę objazdową po gminie. Po powrocie na boisku przeprowadzono konkurencje sprawnościowe, w których najlepszych nagrodzono pucharami w kategorii samochód i motocykl w trzech przedziałach wiekowych.